Jest piękna wiosenna pogoda, pełne słoneczko, kilka stopni ciepła, wykrywacz, ja i pierwsze znalezisko to stopek ołowiu, oczywiście to świadczy o średniowieczu, warsztaty odlewnicze i tak dalej, dawne osadnictwo. I taki klimat dzisiaj będzie. Dzisiaj już nie epoka żelaza, nie epoka brązu. Dzisiaj mamy średniowiecze. Niektórzy już chyba się znudzili tym, tymi sierpami, fibulami i tak dalej. Więc ja też postanowiłem wyskoczyć sobie bardziej na na przykład jakieś denarki. Liczę, że dziś jakiegoś znajdę. Wręcz powiedziałbym, że na to się nastawiam. Jak na razie, no to tak jak wspomniałem, stopek ołowiu, od tego zaczynamy. Pole mocno przechodzone, ale chciałbym wam dzisiaj udowodnić jedną rzecz, pokazać, bo to pole, e, przynajmniej do górki, zrobiłem, e, powiedzmy już tak idealnie, perfekcyjnie. Siateczka. No naprawdę ciężko byłoby już tutaj jakikolwiek sygnać, sygnał złapać e, jakieś dwa miesiące temu. E, natomiast później spadł śnieg, był mróz, e, ostatnio deszcz i ta ziemia tutaj mocno siadła, w dodatku jest bardzo, bardzo wilgotna, wręcz e, mokra i jest błoto. Więc pokażę wam dzisiaj, bo jestem tego praktycznie pewny, że na tym właśnie kawałku sygnałów nagle będzie dosyć dużo. Niektóre będą się wydawać płytkie, mocne i pewne, których wcześniej mogło tutaj nie być dwa miesiące temu, oczywiście do wykrycia. Więc tak się właśnie z wami witam. Zapraszam was na nowy odcinek. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję kanału. No i lećmy z tym tematem do pierwszych ciekawych fantów. To jest fajny, drobny sygnał. Oczywiście go kopiemy i sprawdzamy. Jest to gdzieś tutaj. Wspomóżmy się pinpointerem. To jest drobna rzecz na pewno. Nic dużego. Ok, widzę to chyba tu. Tak jest. Niestety tylko taka blaszka, ale sygnał tutaj mógł być taki właśnie na denarka. Z tego dołeczka przede mną myślałem już, że mam fragment, znaczy fragment, że mam sreberko pozaginane, ale chyba mogę powiedzieć, że na szczęście nie jest, bo gdyby takie było, no to byłoby mi <laughs> trochę przykro, że takie zniszczone. A tak to może jak już się trafi, to będzie ładne. Tutaj mamy jakąś tylko podkładkę. Patrzcie tutaj, moi drodzy, to o czym właśnie mówiłem. Tutaj jeden dołek, tutaj drugi, idę dalej. Yy, mam fajny sygnał, wysoki, ale on nie jest taki mocny. Właśnie tutaj prawdopodobnie ta ziemia się ubiła, bo ten sygnał jest nie do pominięcia w tym momencie, no nie? Dobra, gdzieś już tutaj to zaraz będziemy mieć.
Gdzieś tutaj to poleciało. No liczę, że będzie tutaj moneta, jest na to duża szansa. No i jest, słuchajcie. Jest tutaj monetka. I teraz pytanie, co to jest za monetka? Chyba boratynka. Także no nie mamy nic jakiegoś super specjalnego i super ekstra, ale to jest dobry, dobry początek. Mocny. Bardzo ładny sygnał, osiemdziesiąt osiem, piękny wykres, prosta linia. Mamy to wykopane i jest to gdzieś, gdzieś tutaj. Okej, dobra, <laughs> myślałem, że mam jakieś fajne, dobrej jakości srebro, bo taki jakby ząbkowany rant mi się ukazał, ale mamy tutaj medalik zagięty w pół, aluminiowy najprawdopodobniej, nie srebrny, tak, aluminiowy medalik, delikatnie w sumie tylko zagięty jest, mocny sygnał, no ale tak, to kolejny właśnie odkryty tutaj przedmiot na tym bardzo mocno przechodzonym polu, ale uleżanym teraz i te sygnały są e, już bardziej dostępne, że tak powiem. Patrzcie na to, no chwilę tutaj kurde grzebałem za tym, nie powiem, że nie, bo błoto jest i się wszystko lepi. O tu, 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 drobinka, no przez chwilę myślałem, że denarek, ale, ale to denarek nie jest, tylko pytanie, czy coś właśnie ciekawego, czy nie. Zobaczmy to razem. Okej, ma to jakąś wypustkę tutaj, więc chyba guziczek taki malutki. O, patrzcie. Są jakieś wzorki. No wygląda to na dosyć stary guzik, chyba ołowiany. Obczyściłem to troszeczkę i wszystko wskazuje chyba na to, że mamy tutaj żydowski guziczek. Jest tutaj ta gwiazda, prawda? Tak mi się wydaje, że można to pod to podciągnąć. Malutki, naprawdę malutki guziczek. No sami widzicie, jakie to jest maleństwo. Wielkości właśnie denarka jagiellońskiego na przykład. Ale tak, no widać te gwiazdy jakby, jakieś kropeczki tutaj jeszcze wokół. Tutaj miałem taki sygnał na coś drobnego. O, i tutaj to jest. No właśnie, ale tak mi to wygląda, jeszcze bez żadnego pocierania, bez niczego, że może to być e, połamany jakiś pierścionek. Zaraz się wszystko okaże. No, dobrze to na razie wygląda. Tu coś mamy. O, jest kamyczek. <laughs> Kamyczek mówię, pewnie jakieś szkiełko, bo to pewnie odpustowy pierścioneczek, ale to oczyścimy i zaraz zobaczymy wspólnie. No pewnie, że tak. Spójrzcie teraz na to. Mamy jakiś fajny pierścioneczek. Kwiatek taki tutaj jest. Oczywiście jest to taki odpustniak. Nie jest to bardzo stare raczej. Ehm, chyba miedziana jest cała ta obręcz. Tutaj szkiełko czerwone.
Nie wiem, czy tutaj złocenie jakieś jest. A może i tak w sumie, może i jakieś złocenie tutaj właśnie na tym, na tych listkach kwiatu. No, możliwe. No dobra, fajnie, fajnie, ładna znajdka, szkoda, że lekko przekrzywiona, ale i tak gorsze się nieraz wykopuje, więc fajnie, super. Zobaczcie tutaj, tutaj maskowane przez żelazo, nie ma koloru, ale tu już, tu już jest pewny kolor, nie? No stąd to by było bardzo, bardzo ciężko wyhaczyć to. Wydaje mi się, że to było między tymi dwoma bryłkami, więc samym pinpointerem powinniśmy to wygrzebać. O kurde, to jest to. Krzyżyk chyba. Czy jakaś odznaka w ogóle. Nie no, krzyżyk jest. <laughs> Jest krzyżyk. Słuchajcie, cały. Cały krzyżyczek. Oj, będzie bardzo, bardzo ładny. Patyna się na nim nie zachowała, ale szczegóły jak najbardziej. Na pewno mogę powiedzieć, że to jest starszy krzyżyczek. Trzeba go delikatnie oczyścić. Proszę bardzo, moi drodzy. Tak się on prezentuje. Naprawdę, naprawdę ładna sztuka. Bardzo fajny krzyżyk. Oczywiście nie jest on w idealnym, perfekcyjnym stanie, ale naprawdę niezły. No tak gdybym miał teraz na gorąco szacować, to według mnie jest to druga połowa osiemnastego wieku, początek dziewiętnastego. Zobaczcie teraz, takie coś udało mi się znaleźć. Myślałem, że to guzik. No ale nie ma takiego zakończenia typowego jak guzik, więc w sumie nie za bardzo wiem, co to może być. Ale jedno jest pewne, mamy tutaj taki krzyż. Taki krzyż, tutaj jakby taka siateczka na jego ramionach. O, teraz widać dobrze. No ciekawe, może to i jest jakaś forma tam guzika, czegoś podobnego. Chyba że się mylę, no to poprawcie mnie proszę w komentarzach. Boratini się teraz trafił, proszę bardzo. No ogólnie tych monetek to dzisiaj <laughs> za dużo póki co nie pokopałem, a już jestem srogo za połową poszukiwań. Nie mam za wiele tych fantów, ale powychodziło trochę. No i tutaj widać, że jest szeląg litewski, a na Kazimierza widać pogoń. Bardzo delikatnie to podkopałem i naprawdę wierzę w to, że tutaj będzie w końcu pierwszy dzisiaj denarek. Teraz to tylko wydobyć stąd. No jest, no. Haha. Jest. Już wiele dzisiaj zmyłek miałem, ale w końcu się udało. Pierwszego dzisiaj denarka. Dawno nie było, można by powiedzieć. Zobaczcie, jakie maleństwo. I nawet się srebrzy, więc podejrzewam, że będzie w ładnym stanie. Oczyszczę to. No i spójrzcie, moi drodzy, tutaj tylko widać u góry głowę orła najprawdopodobniej, więc rewers monety. Tutaj mamy I niestety koronę tutaj będzie widać jej zarys, ale trzeba będzie to zdecydowanie bardziej oczyścić. O, chyba tutaj spód korony i tutaj do góry się rozchodzą. Tak jest, tak. I widzę chyba nawet tutaj krzyżyki, więc najprawdopodobniej to będzie chyba Władysław Jagiełło, na pewno nie Warneńczyk. No i fajnie, no super, no. To mamy monetkę kilkusetletnią naszą polską, malutką, pięknie. Mam coś dziwnego. O, są tutaj jakieś wzory, jakby taki kwadracik w środku, wewnątrz niego coś tam by było. Od tego też odchodzą jakieś wzory, ale nie umiem teraz tego rozczytać. Mimo że to w miarę dobrze doczyściłem. Z tyłu prezentuje się to tak. No guzik to raczej nie był. Prędzej to wygląda troszeczkę na jakąś nabijkę czy coś. Ale nie mam pomysłu za bardzo na to. No i proszę bardzo, tego to się nie spodziewałem, że tutaj znajdę. Inne pole mam od tego. E, słuchajcie, odważnik wczesnośredniowieczny. Ciężarek taki, w koszulce z brązu. Jak widzicie, on jest normalnie żelazny. O, jest żelazo, prawda? Ale w powłoce takiej z brązu, proszę bardzo. No mega, mega interesujące, mega ciekawe. Na sto procent wczesne średniowiecze. No bardzo ciężka znajdka do e, wykrycia, tak? No bo jednak e, to nigdy nie będzie dawać ładnego sygnału w kolor prostego i tak dalej. Tylko to będzie sygnał albo całkowicie na żelazo, tylko takie, wiecie, no troszeczkę mocniej niż na gwoździa. Albo będzie gdzieś tam przebijać tym kolorem nieśmiało, nie? Patrzcie tutaj teraz, ale fajnie. Miałem sygnał, no słyszałem po sygnale, że jest to praktycznie na wierzchu, nie? Ale podkopuję, bryłka i tutaj zobaczcie, jakieś kółeczko. Okej, dobra, myślałem, że będzie jakiś guziczek. Także no mogę powiedzieć, że trudno, miedziane, nie z brązu. Więc jakieś po prostu, no powiedzmy jakieś ogniwo łańcuszka, czy czegoś takiego. Fragment sprzączki, no ciężko to dokładnie określić, teraz to już nie wiadomo, ale, ale fajnie wyskoczyło. Złochana boratynka, choć przez chwilę myślałem, że sreberko, bo tak widzicie, błyszczy trochę od lewego rantu, ale nic z tych rzeczy. Guziczek taki, nic specjalnego. Leży na wierzchu. Ciach. Łuseczka. Zbita. No i jest, jest piękne nasze polskie międzywojnie. Dwa grosiki. No prześliczna moneta. Zielona ładna patynka. Rocznik O, ciężko będzie akurat tutaj go rozczytać, ale tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty albo trzeci. Jakoś tak. Piękna monetka. Prawdopodobnie fragment jakiejś drobnej, ozdobnej klamerki, bo na koninę, no to zdecydowanie zbyt to cieniutkie i delikatne. No dobrze, moi drodzy, no to przyszedł czas na podsumowanie. Nie nakopałem tych fantów może jakoś bardzo, bardzo dużo. Yy, zabrakło mi do konkretu, do takiej pełni szczęścia zabrakło mi tylko sreberka tak naprawdę. Takiego zwykłego sreberka, wiecie o co chodzi. Ale takiego ścieląga, ale mamy na przykład pięknego krzyżyka. Proszę bardzo, więc dewocjonalia w sumie dopisałem, bo mamy też fajny medalik. Więc jest ok. E, oprócz tego parę boratynek, chyba tylko trzy w sumie, raz, dwa, trzy. E, pierścionek, który no byłby naprawdę bardzo fajnym znaleziskiem, gdyby nie był tak zagięty. I prawdopodobnie jest tutaj pozłacany. No, jakby coś takiego. E, parę jakichś pierdółek. No i mamy też średniowieczne znalezisko, czyli właśnie ten e, ciężarek. O, w koszulce z brązu. Oprócz tego jedną jakąś taką ala nabijkę, guziczek. Bliżej niezidentyfikowane, ciężko powiedzieć. Dwa grosiki międzywojenne. Piękna monetka. Cieszy jak zawsze. Guziczek, chyba żydowski. I jeszcze taką właśnie, o, pierdołę z takim krzyżem. No także co, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, subskrypcja kanału. Z góry dzięki i do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!